Nie uważam siebie za osobę odważną.
Jak możesz dokładnie wiedzieć, co chcesz zrobić i tego nie zrobić?
Czyli lwy się nie martwią tym, co pomyślą o nich owce, nie?
Jeśli chcesz osiągnąć to, co osiąga pięć procent ludzi, musisz być gotowy robić to, czego dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi robić nie chce.
Kiedyś mnie paraliżował strach, na przykład przed wystąpieniami publicznymi.
Ile ludzi, ile ludzi podwyżki w taki sposób nie dostało? Obsesja doskonalenia.
Obsesja doskonalenia. Najlepszy podcast do jedzenia.
Najlepszy podcast do jedzenia. Dzień dobry, panie Pawle.
<laughs> Dzień dobry, panie Marcinie.
Temat na dzisiaj. E, odwaga. Wiem, że cię męczę tą odwagą cały czas, ale to jest taki temat, który mnie e, turbo ciekawi, bo pojawiło mi się takie nowe pytanie. Na początku zrobię trochę takie story odnośnie problematyki, nie? To, co ci kiedyś powiedziałem. Mam czasem wrażenie, że byłbym w stanie robić zajebiste rzeczy i osiągać zajebiste szczyty i generalnie do, dostarczać jakby to, co chcę, tylko że po prostu nie mam odwagi się po to schylić. I tylko to jest jedynym stoperem. I to jest dla mnie strasznie frustrujące uczucie. No i e, zacząłem, wiesz, się inspirować, szukać e, jakichś inspiracji na temat odwagi, oglądać tam różne TEDy, wystąpienia. No i wiadomo, że jakby to wszystko, co przesłuchałem, dało odpowiedź taką, że żeby budować odwagę, musisz zrobić krok. To Jocko Willink powiedział step. To jest jedyna rzecz, której możesz, yy, którą możesz zrobić, żeby trenować w sobie, w sobie odwagę, ponieważ musisz pokonać strach, jego ma, yy, on, nie masz go unikać.
Mhm.
On ma być, a ty masz mimo wszystko robić. To akurat Rafał Mazur z Zena Jaskiniowca zawsze mhm. powtarza. Robię rzeczy pomimo strachu, a nie bez strachu. Pomimo, nie?
No sama definicja odwagi, nie?
Tak, sama definicja odwagi. I ten krok. I ja y, widzę, jak wiele tracę przez to, że tej odwagi po prostu nie ma, że tego y, gdzieś brakuje, pojawiają się jakieś myśli, które związane są najczęściej z oceną innych osób, z tego, że wiesz, jakiegoś brakuje mi dobrego kontekstu, y, żeby wykazać się odwagą, nie?
Mhm.
I teraz tak, y, masa osób, y, no, masa osób, po prostu pewni ludzie, z którymi sobie tam gdzieś rozmawiam, powiedzieli, kurde stary, przecież ty te rzeczy, co robisz, nagrywasz z tym Pawłem podcast i tak dalej, jak, jak ty na spotkaniach wychodzisz i tak dalej, ty jesteś mega odważny, nie? I ja sobie myślę, no nie, ja jakby w zakresie mojej odwagi cały czas przegrywam, generalnie.
Mhm.
I zdałem sobie sprawę z tego, że odw- jakby to jest pytanie, taka problematyka do, do, do zastanowienia się, czy odwaga nie jest czasem aby tylko wtedy, kiedy ty, tego, kiedy ty się tego boisz i nie chcesz tego zrobić, czyli jest subiektywna bardzo, ponieważ dla kogoś skok ze spadochronu jest bardzo odważną rzeczą.
Mhm.
Ale dla mnie na przykład, jak robiłem licencję spadochroniarską i pierwszy skok był taki, którego nie pamiętam, a szósty, siódmy, ósmy był okej, skok, nie? Jakby znam to już.
Mhm.
I jakby ktoś powiedział teraz mojemu instruktorowi, Wiśni, który ma tam parę tysięcy skoków na swoim koncie przez całe swoje życie, powiedział, że o, jesteś bardzo odważny, że skaczesz z spadochronu, <laughs> no to on powie, stary, no jakby to jest po prostu normalne życie, jak, ja nie czuję żadnej obawy, no bo to mój układ nerwowy zupełnie się na to uodpornił.
Jest. Mhm.
Ale może gdyby spytać go, czy by podszedł do dziewczyny w, w knajpie i ją zagadał, nie? To może on by powiedział, kurwa, nie? W życiu, to paraliż. Zestresowałem się, coś tam, nie? Typ, który skacze na spadochronie. Więc ten strach i odwaga jest totalnie w mojej ocenie subiektywna, a nie obiektywna. I coś, co dla kogoś wydaje się odważne, że ja robię, to ja w środku nie jestem odważny, tylko po prostu mam rozwiniętą strefę komfortu w tej materii. A inne rzeczy, które dla kogoś z pozoru mogą być bardzo łatwe do zrobienia, dla mnie są jakimś ogromnym aktem odwagi.
Mhm.
I kończąc jakby to preludium, ten wstęp, e, słowami Seneki, <laughs> którego bardzo lubimy, czasem życie jest wystarczającym aktem odwagi. I Albert Camus, nie chcę spalić cytatu, ale powiedział chyba coś takiego, że czasem więcej odwagi wymaga życie niż zastrzelenie się. No i jakby pytanie do ciebie, co myślisz właśnie w kontekście tego, co powiedziałem o odwadze? Czy w ogóle uważasz się za osobę odważną, czy za po prostu taką, że w tych obszarach, w których działasz, masz poszerzoną strefę komfortu i to cię wtedy nie kosztuje, więc to może być taka fikcyjna odwaga z perspektywy kogoś.
Mhm.
Jakie masz do tego podejście?
W, w ogóle nic dodać, nic ująć, że ta odwaga jest kontekstowa. No, że nie ma obiektywnej odwagi. No bo dla mnie nagrywanie teraz tego z tobą nie jest aktem odwagi.
Właśnie, nie?
Żadnej. Nie?
Właśnie.
Bo to jest moja strefa komfortu. Wiadomo, pojawia się jakieś napięcie momentami, ale jakby w ogóle nie uważam siebie za osobę odważną.
Tak.
Może tak. Też
Ale in general, czy w kontekście podcastu?
ogólnie. Nie odwa- nie, nie, też.
Ogólnie, okej. To ja ogólnie też nie.
Ale dlatego, że te przegrane, ten strach dużo bardziej zapamiętuję niż to, że ja na przykład wystąpiłem przedwczoraj dwa razy po sto osób z mikrofonem.
Też nie, no.
No ja miałem takie, nazwijmy to, działanie społeczne dotyczące szkodliwości e, uzależnień w jednej ze szkół e, okolicznych we Wrocławiu. Dwa razy po sto osób, mikrofon. E, I okej, bałem się, ale ktoś to mówił, kurczę, stary, ty ryba w wodzie i tak dalej, nie? Nie boisz się? Mówię, nie no, bałem się normalnie, było to dla mnie stresujące. Natomiast ten strach nie był paraliżujący dla mnie.
Mhm.
Czyli nie wiem, czy to już jest strefa komfortu, czy nie jest, natomiast
Jest, jest, jest pewna strefa. Walkiewicz Jacek tak samo mówił, że on przed każdym wystąpieniem się stresuje, ale po prostu on już w tej wodzie pływał. Ona jest zimna, ale on wie, że ona jest zimna.
tak.
Nie?
Dokładnie. I nie jest to paraliżujące.
Jest okej.
Kiedyś mnie paraliżował strach, na przykład przed wystąpieniami publicznymi. Teraz czuję się, jakby mnie gonił tygrys, czyli mam zawsze te same objawy, pocą mi się dłonie, schnie mi w gardle, przyspiesza mi tętno. Natomiast ja to już znam.
Ja już wiem, że ten tygrys nie, nie goni mnie w ogóle. Nie? Nie goni mnie tygrys. Pamiętam, kiedyś sobie to powtarzałem bardzo często. Czy goni cię teraz tygrys? To ja się tak stresowałem niektórymi rzeczami.
To ja bym się dżusował, że na przykład właśnie teraz będzie mnie gonił tygrys i to jest okej. I ja będę uciekał. I zawsze w tą grę w taki sposób gramy, nie?
Tak, to jest okej. I, I w ogóle to doświadczenie strachu się okazuje, że strach nie jest w ogóle niczym... Ten opór przed strachem mnie bardziej paraliżował niż sam strach, bo
Czyli chęć, chęć uniknięcia tego uczucia. No, no, no.
strachu.
Wiem, o co chodzi.
Dokładnie. Natomiast nie uważam siebie za osobę odważną, bo bardzo pamiętam te przegrane i bardzo żałuję wielu momentów, kiedy, cytując Shannon Lee i Bruce'a Lee, nie wyraziłem siebie w czasie rzeczywistym, tylko myślałem o tym, co bym zrobił w danej sytuacji. I co ciekawe, u mnie to dotyczy właśnie takiej sfery nie zawodowej, rozwojowej, bo tutaj ludzie właśnie uważają, że wiesz, jestem super odważny, ale nie, no to jest moja strefa komfortu. W pracy to jest moja strefa komfortu, tu jest moja strefa komfortu. Nau- nauczyłem się żyć z jakimś napięciem, z stresem i tak dalej. Natomiast mam takie w tych obszarach właśnie podejścia do kogoś obcego na ulicy, no to, to paraliż przez to, że nie wiem, czy to normalnie ludzie tak mają. Ja mam pewne rzeczy mam też, nazwijmy to, niedoleczone, przede mną jeszcze kolejne terapie i, i w ogóle. Natomiast no, nie uważam siebie za osobę odważną i w swojej głowie bardziej uważam siebie za tchórza niż za osobę odważną.
Mnie też bardzo bolą te przegrane. To super powiedziałeś, bo to też pamiętam jakieś trzy czy cztery i to nawet nie chodzi już wtedy o kontekst tego, że utraciło się jakąś okazję czegoś, tylko taki, taki wewnętrzny ból, że kurde, jak to jest możliwe, że ja tak wiedziałem, czego chcę, wiedziałem, co chcę zrobić i tego nie zrobiłem. Autosabotaż, nie?
Autosabotaż. Straszna sprawa, no?
Autosabotaż. Jak możesz dokładnie wiedzieć, co chcesz zrobić i tego nie zrobić? Bo się bałeś, bo tworzyłeś scenariusze, bo głowa zadziałała i nie zamknąłeś tej luki. No te słowa Bruce'a Lee i Shannon są genialne, nie? Żeby zamknąć tą lukę między myśleniem a działaniem. Jak czasem są takie momenty, że wyszło mi, nie? W pewnych obszarach, gdzie ja czuję ogromny lęk i łączy je jedna wspólna rzecz, że po prostu przez jakieś parę sekund mózg był wolny i po prostu działał automat i ja tego nie oceniałem w kategorii oceny kogoś.
Mhm.
I nagle jest tak, że o, mam impuls, historyjka w głowie, dobra, to dam spokój, nie? Odpuszczę. Ile ludzi, ile ludzi podwyżki w taki sposób nie dostało? Ile ludzi po nią nigdy nie poszło, nie? Do swojego pracodawcy.
Mhm.
No bo tworzy scenariusze, jak on powie to, ale przecież ja trzy miesiące temu się pomyliłam tu w Excelu, on mi to wyciągnie i tak dalej, nie? Ja pamiętam, ja pamiętam jak fajnie podwyżkę dos...
A, a z drugiej strony dla nas to nie jest trudne. Idziesz do kogoś, dałbyś dwa koła więcej, nie?
Tak. Dałbyś tak, dałbyś dwa koła więcej.
<laughs> No i ktoś tak mówi, kurwa w ogóle.
To ja tak podwyżkę dostałem. No o co chodzi, nie? O co chodzi?
No.
I dok- dokładnie w taki sposób ja to ostatnio zrobiłem i to się udało, nie? Bo nie było problemem jej dostać, tylko problemem było jakby pójść, nie? Jakby wyrazić swoje oczekiwania, nie?
Tak, i małe kroki. Yy, są różne sugestie w różnych książkach, yy, czyli jeżeli masz problem taki z takim spontanicznym na przykład zagadaniem kogoś, bo nie ma kontekstu właśnie, to yy, czytałem chyba u Timothy'ego Ferrissa, yy, ktoś sugerował, że utrzymuj kontakt wzrokowy z, z ludźmi.
Tak. Tak, to Ferris, Ferris, Ferris.
Utrzymuj kontakt wzrokowy z ludźmi. Idź po ulicy i utrzymuj kontakt i wytrzymuj, nie spuszczasz oczu.
I nie spuszczasz oczu. Ja, ja pamiętam, pamiętam, że właśnie po przeczytaniu tej, bo to w czterogodzinny tydzień pracy chyba było, po przeczytaniu tego fragmentu szedłem sobie wałami tam u siebie. I wiesz, to jest w ogóle taki kontekst, że idziesz pół godziny, nikogo nie ma i nagle mijasz się tylko z jednym typem.
Tak.
I gapisz się na niego jak jakiś psychol.
Że w Polsce można w sagan dostać, nie?
Masakra, masakra, nie? I ja wiesz, tak... I to była walka, ale po prostu no wszystko w środku krzyczy, że czuję dyskomfort, no i wiadomo, że w tym dyskomforcie powinno się zostać, nie?
Trzeba by się popytać psychoterapeutów i w ogóle z czego to wynika, nie? Lęk przed odrzuceniem, przed oceną, tak myślisz?
Ja, ja mam, ja, mnie, mnie na przykład męczy to, że mnie w, w kontakcie wzrokowym akurat denerwuje to, że ja mam jakieś takie wrażenie, że jak się na kogoś patrzę, to z bardzo taką agresywną y, mową ciała.
Takie pierwotne? Czy przed nowym? Brakiem kontroli. Okej.
Że to jest takie wyzywające, nie? Że jak sobie obczajam ludzi na treningu czy coś, to, to takie wrogowie, przeciwnicy, nie? I na ulicy też, no jak na kogoś, jakby chciałbym takie mieć spojrzenie, wiesz, takiego, że na kogoś patrzysz i, i właśnie wasze wzroki spotykają i od razu jest miło, nie? U mnie to jest raczej tak, że jak pewnie ktoś na mnie patrzy, to mówi, no, przypierdoli się do czegoś <laughs> zaraz, nie?
Mhm. Nie, no bo u nas też jest kontekst kulturowy, nazwijmy to taki, że raczej kontakt wzrokowy jest utożsamiany z czymś, że ktoś ma problem, niż z tym, że kurczę, fajnie, że tutaj przechodzisz obok i że się uśmiechnąłeś.
<laughs> Challenge, challenge, tak. No.
Nie? <laughs>
Niesamowite, no, niesamowite. To, to wiesz, wi- wiadomo, że nad tą odwagą da się pracować, nie? No, pracować w najprostszy sposób, bo ty, my też dużo jakby o tym czytamy, ale praktyka słaba, nie?
To czytanie nic nie wnosi. No.
Tak, czytanie nic nie wnosi, to trzeba robić praktykę. Yy, ja pomyślałem, że można nawet sobie, wiesz, rozpisać takie, takie zadanie, wiesz, yy, tak jak układamy te procesy na wszystko, rozpisać po prostu jak robić odwagę, nie? Że jeśli, jeśli masz problem z podchodzeniem do ludzi na ulicy, no to bierzesz, yy, idziesz na rynek i twoim celem jest trzy interakcje, nie?
Projekt Odwaga. No.
Trzy interakcje w jakikolwiek, w jakikolwiek formacie, nie? One nie muszą być jakby w kontekście randkowym, bo to wiadomo, że jakby zawsze się z jakimś oporem największym wiąże, tylko w kontekście byle jakim, nie?
Mhm.
Tylko że ja po prostu z drugiej strony tego nie lubię, no. Nie lubię gadać z obcymi, <laughs> umówmy się, nie?
No to ja na przykład ostatnio mam taką strategię, że jeżeli ktoś mi coś proponuje i czuję, że pojawia się lęk, to momentalnie się zgadzam.
To ja zastosowałem.
Zanim, zanim się zastanowię.
Zastosowałem tą technikę w kontekście warsztatu z pitchowaniem, nie?
Mhm.
Który, który jest zorganizowany, obaj dostaliśmy zaproszenie i właśnie tak mówię, kurde, dziewiąta rano w czwartek, jakiś trening, wiecie, wystąpienia publicznego, gdzie musisz dwie minuty opowiedzieć o swojej firmie. Dobra, idę, nie? I po prostu wrzuciłem sobie to, zapisałem się i bardzo mi się nie chce i bardzo mnie to jakby stresuje, no bo to tam będą zawodowcy w tym, więc na pewno jakby moje kompetencje tam będą kiepskie, ale mówię, dobra, jakby w myśl tego, co powiedziałeś w, przy ostatnich nagraniach odcinków, boję się, więc jakby zrobię to, nie?
Mhm. Mhm.
Tak, lęk, że powinien być, przynajmniej dla, ja bym chciał tak, że jeżeli się czegoś boję, to jest wyznacznik, że powinienem to zrobić. Żeby związać to tak w swojej głowie.
A mi się wydaje, że tempo też jest bardzo ważne.
To...
Temp, tempo, tempo reakcji na strach. Ja mam tak, że im dłużej trwa napięcie, obawy, tym trudniej jest mi to zrobić. Czyli jakby na początku jest jeszcze łatwo. dwadzieścia sekund, trzydzieści sekund, dobra, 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 ale po trzech minutach jest dramat, nie?
Czy nie, to jest dramat, dramat.
To jest dramat.
To, to, a to wrócę, wrócę w ogóle do śmiesznej historyjki, to się w ogóle działo zanim rozwój osobisty i tak dalej.
<laughs>
Cofnijmy się dziesięć lat wcześniej. Przeczytałem z mojej świętej pamięci kolegą, z moim świętej pamięci kolegą książkę Tomasza Marca Facet z jajami. Tak się nazywała ta książka. Ja miałem wtedy ze dwadzieścia cztery czy pięć lat. I tam było taki, jak się boisz, to rób, nie? <laughs> Tylko że my to trochę <laughs> opacznie zrozumieliśmy, bo wracaliśmy, to był dzień szalony w ogóle, wracaliśmy z Dni Fantastyki we Wrocławiu. No i yy, szyba w tramwaju się bujała, nie? I obok sobie siedziała pani pod nią, no i ja wyjąłem tą szybę, żeby tej pani na głowę nie spadła. No i W, tramwa- w tramwaju.
Wyjąłeś szybę w autobusie?
Ona tak z tej gumy się przechyliła i tak wisiała. No to ją wyciągnąłem całkiem i położyłem obok. W tramwaju.
Okej.
No i mój kolega się na mnie patrzy, już widzę, że się robi zdenerwowany i mówi, boję się wynieść tą szybę w środku dnia teraz z tego tramwaju. A to wiesz, tramwajowa szyba, taka, opisane, wiesz, ustąp miejsca starszym, M P K Wrocław.
<laughs> M P K Wrocław.
No i wiesz, patrzę na niego, on rybi wzrok. Widzę, że w jego głowie rozgrywa się walka.
<laughs>
No i wy, wyciągnął czternasta, wyciągnął tą szybę i wychodzi z pod pachą z tą, z tą szybą.
Zabierzemy szybę. <laughs>
I szliśmy potem do chaty jakoś osiedlami. Ta szyba mi towarzyszyła jeszcze bardzo długo w moim życiu. I tego samego dnia szliśmy z dwoma, z dwoma, no, z dwoma nowo poznanymi dziewczętami, po, już pod wpływem alkoholu. I przechodziliśmy przez most W, w środku miasta, to jest ten most przy Urzędzie Wojewódzkim we Wrocławiu.
Grunwaldzki.
To jest Grunwaldzki?
No, chyba że po drugiej stronie. Mosty warszawskie się chyba nazywają.
Nie, Warszawska to jeszcze gdzie indziej.
No super, super.
E,
Całe życie we Wrocławiu myli mosty.
przy Urzędzie Wojewódzkim ten most, co jest. No i przechodzi i patrzę rybi wzrok.
<laughs>
<laughs> Patrzę rybi wzrok i on do mnie, boję się skoczyć z tego mostu. Kwiecień, kwiecień, środek, no, no miasto, nie? No raczej nie jest to, nie ma kontekstu, nie ma kontekstu.
No nie, o jest, skok. Tak, nie ma kontekstu zupełnie.
Kompletnie. Boję się. A ja, jako zamiast powiedzieć coś, nie rób tego, to e, dam ci dwie stówy, jak skoczysz. <laughs> Pierwsze, na co wpadłem wtedy. No i te dziewczyny tam jeszcze. E, no i on się rozbiera. No i już w gaciach stoi. I ja tak sobie uświadomiłem. Mówię, kurwa, jaka tam jest głębokość i tak dalej. To nie jest dobry pomysł. Tam łódki pływają pod spodem. Mówię, ty stary, stary, nie skacz.
<laughs> Skoczyj na kajak. <laughs>
A on tylko spojrzał się na mnie, boję się. I zajebał w kwietniu, nie, z tego mostu.
We Wrocławiu. A propos tego, żeby robić. To taka wrzutka, nie?
No ale właśnie, to gdzie jest różnica między, jak to powiedział w kanale sportowym wtedy yy, Borek, o, pomyliłeś chyba odwagę z odważnikiem, nie?
Odwaga ma odważnikiem.
Jakby gdzie leży różnica między odwagą a głupotą, bo
To, to była lekkomyślność, jakaś tam brawura i młodość i pijaństwo, także wrzucam to w ramach ciekawostki.
no, no, no. To nie jest ta odwaga, o której w kontekście my myślimy.
Natomiast odważnik.
To jest odważnik, nie?
To jest, <laughs> to jest odważnik.
To jest odważnik, a my, my chcemy raczej pokonywać te rzeczy, które ze strachem, no ale które mają nas budować, tak? Czyli każdy krok poza to, co znam, nie? Bo, bo, bo strach się pojawia wtedy, kiedy wykonuję krok w kierunku tego, czego nie znam, nie wiem, co tam jest.
Mhm.
I fajnie właśnie Jocko Willink w podcaście powiedział, i wiesz, jak można zdobyć informację, co tam jest? Wejdź tam.
Weź tam.
Wejdź tam i nagle się okazuje, że masz dane i nie musisz się bać, jak już tam wlazłeś. Eee, I też w, w kategorii tego w ogóle, czym jest odwaga, nie? Jak próbowałem sobie właśnie odnaleźć takie definicje, to fajna jest stoicka definicja odwagi, bo to są taki zbiór cech, nie? Należą do odwagi.
Mhm.
Czyli to nie jest tylko działanie w oparciu o strach, ale na przykład wysoka mentalność, pracowitość, pewność siebie, że te wszystkie jakby cechy wpływają na takie stoickie podejście do odwagi, więc to pokazuje, że jest to pewien zbiór cech, na których, w których się pracuje na poziomie właśnie pracy mentalnej, koncepcyjnej, no ale też jednak y, działania, no bo musi być po prostu to fizyczne, ten fizyczny Jocko Willinkowy step, nie?
Okej.
Into it, żeby zobaczyć, co tam jest, wejść do bossa, nie? I wtedy zobaczyć, czy ten boss jest duży, czy my jesteśmy na niego przygotowani, czasem przegramy, ale to daje odpowiedź, nie? Czy, czy czasem ten strach, ten paraliż, który, który jest przy naprawdę rzeczach, których się boimy, nie wynika po prostu z tego, że wskakujemy do basenu, którego nie znamy, nie? A wystarczy raz wejść, żeby zobaczyć, że tam nie jest głęboko, woda nie jest zimna yy, i się pływa, nie?
Mhm.
I, i zobacz, teorię się ma, to też w kontekście tego, o czym rozmawialiśmy z y, ostrzeniem tej piły w nieskończoność, ale nie wychodzeniem na wojnę. Człowiek ma teorię, ale dużo ciężej jest zrobić w tym wypadku praktykę, nie? Czasem nawet może ilość tej teorii jest zbyt duża, żeby z łatwością zrobić praktykę. Po prostu trzeba zrobić byle co.
Mhm.
Byle co. Bezmyślne działanie, nie? Które jest lepsze od, od wielkiego myślenia bez działania. Nie?
Tak, ale co myślisz, że to jest taki projekt na całe życie? No bo zobacz, jeżeli cały czas, no bo nigdy cały świat, tak to ujmę, nie będzie twoją strefą komfortu. Zawsze coś będzie poza twoją strefą komfortu.
Nigdy.
I co rekomendujesz takie działanie, żeby cyklicznie, cyklicznie wychodzić poza strefę komfortu? Yy, I ży- żyć poza tą strefą komfortu, jakby zrobić sobie challenge, jakby mo- model życia taki, że część czasu spędzasz poza strefą komfortu, tak?
Myśl, tak, myślę, myślę, że...
To w tą stronę myślisz?
Znaczy, nie dla wszystkich to będzie lifestylem. Dla mnie mogłoby być. Dla mnie faktycznie mogłoby być ciekawym lifestylem i celem życiowym wychodzenie poza strefę komfortu.
Tylko co będzie tam gdzieś dalej? Czy to nie dojdzie do jakichś tam do ekstremum, nie?
Nie, znaczy, to, to nigdy się nie skończy.
Nigdy.
Nigdy się nie skończy. To jest dokładnie to samo, co y, rozmawialiśmy na temat y, Eda Myletta i gonienia własnych pleców. Zawsze będziesz obrzydzony osobą, do której dotarłeś i zawsze będziesz biegł za kolejną i ten cykl się nigdy nie kończy.
Mhm.
Wieczne samodoskonalenie, które jest nieskończone, bo Rodzimy się głupi i umrzemy głupi, nie?
Mhm.
Na samym końcu, więc, więc yy, nie rekomendowałbym tego jako strategię też samą w sobie, natomiast no nowe jest lepsze od miłego i wydaje mi się, że doświadczanie życia jest tam, gdzie kończy się ta strefa komfortu i wiem, że o tej strefie komfortu to wiesz, coachowo jest to przeorany temat na milion sposobów, no ale tak, no, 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 no wydaje mi się, że tak, nie? I czasem y, na przykład y, cyniczne podejście do odwagi. Bardzo fajna, y, fajne, fajne story było tam, nie przypomnę sobie imienia y, myśliciela, powiedzmy star, y, starożytnego, nie? Natomiast był bardzo minimalistyczny, żył w beczce.
W Arystotele, Arystoteles chyba, albo Sokrates żyli w beczce, przepraszam, ale któryś z nich żył w beczce chyba, no, żebyśmy nie wyszli na nau- nie, nieuków.
Okej, to jakby nie chcę rzucać, wydaje mi się, że to żaden z tej dwójki. Tak, ale żył w beczce, no wiadomo, to jest takie story, które ma poprzeć pewną tezę, ale jakby daje fajny, fa, jakby fajny punkt, punkt widzenia.
No.
Żył sobie w beczce, wiadomo, był znanym myślicielem i on, jakby jego praktyka polegała na tym, żeby wyzbywać się opinii innych ludzi i tego, jak ona rezonuje jakby na niego, wobec czego jest wolny i odważny, nie? Ponieważ nie ma nic, co można by mu było odebrać albo dać, żeby on musiał się obawiać. I przyszedł do niego Aleksander Wielki, który wtedy zdobywał, wiadomo, cały świat i powiedział, e, słuchaj, no chciałem z tobą porozmawiać i tak dalej i za tą, za tą rozmowę, za tą inspirację, którą możesz mi przekazać, jestem w stanie ci ofiarować wszystko, co imperium ma. E, no wiadomo, no wte, wtedy był, że tak powiem, Aleksander Wielki był na fali, mówiąc po naszemu, był, był na topie, nie?
Mhm. Tak, tak.
Był, był, był trending. E, I wtedy ten, ten, ten myśliciel w tej beczce mówi, to jakbyś się mógł przesunąć, bo mi światło od słońca zasłaniasz teraz, to bym jakby byłbym wdzięczny, nie? No i on karpia złapał. I to było wszystko, co on jakby od niego chciał, bo nie było nic, co mógłby mu zaoferować. Był tak wolny od y, opinii innych osób, że żyje w beczce, że żyje jak bezdomny i tak dalej. I wiesz, można by było powiedzieć akt odwagi, ale w koncepcji tego, o czym teraz rozmawiamy, albo przesunięta strefa komfortu.
Mhm.
Może to nie jest odważne, nie? Że on ma w dupie, co pomyślą o nim inni. Może po prostu on ma przesuniętą tam strefę komfortu.
Ale to by było cudowne.
Może, może posiadanie strachu przed tym, co powiedzą, yy, co pomyślą o tobie inni, jest bronią, jest napędem, jest dobre. Spójrz, spójrz na to, teraz o tym pomyślałem, ale spójrz na to z tej perspektywy. Może to jest, może to jest fajne, że my się obawiamy, co pomyślą inni i to pozwala nam realizować podcast coraz lepiej, firmy coraz lepiej, stawać się coraz lepszymi, bo nam na tym zależy. No, zna się ludzi na zasadzie miej wyjebane, a będzie ci dane, nie byłabym <laughs> sobą, gdyby była inna. No, czy oni są super, czy oni super performują, bo się nie przejmują oceną innych? Nie wiem. Albo ja mam po prostu takie heurystyki wgrane.
No to kapitalne uczucie. No niesamowite uczucie, jak czujesz, że coś robisz i cię nie obchodzi, co inni pomyślą. Tylko z drugiej strony, czy to uczucie by było w momencie, kiedy na drugim biegunie nie byłoby tego strachu i tego cierpienia? Bo ja miewam taki moment, że robię coś niezależnie, co inni pomyślą, ale nie w taki sposób buntowniczy właśnie, mnie, <laughs> wiesz, taki tego typu, briankowy.
<laughs> Tak.
<laughs> <laughs> tylko, tylko w taki sposób jakby no, głęboki, duchowy, nie?
<laughs>
Że robię to z przekonania, jakby nie jest dla mnie w tej chwili istotne, co ludzie pomyślą. To, to niesamowite uczucie dla mnie, nie? Że, że czuję, czuję się wolny, taki swobodny wtedy. Tylko tego by pewnie nie było, gdyby nie było tego drugiego, drugiego bieguna.
No właśnie, nie? No bo pewne rzeczy jakby robimy też po to, żeby je zmaterializować jakoś w świecie. Tak jak z podcastem, nie? No, nikt tu nie stoi nad nami z batem, ale jakby chcemy wydać coś, co się podoba, nie? Chcemy jakby, żeby ocena tego była, była fajna, żeby to, żeby to dowoziło pewien entertainment komuś, kto to ogląda, tak?
Mhm.
Albo żeby się czegoś nauczył, albo żeby powiedział, ty, jest, jakby gościu powiedział w podcaście, tak jak my się inspirujemy takimi rzeczami, nie? Żeby ktoś mógł się zainspirować tym, kto jest na innym etapie. I, i teraz jakby, gdyby nie było tej obawy przed oceną, to nie byłoby tego produktu, nie byłoby iteracji tego produktu, nie? Jak rozwijasz spółki, firmy, wprowadzasz nowe produkty w firmach, które, wiesz, istnieją wiele lat na rynku, to to wynika w, po części też z obawy przed tym, że nasz produkt się przeje, że on na którymś etapie nie będzie dowoził. Dlaczego buduje się inne nogi dowożące przychód w spółkach? No bo z obawy przed tym, że to, to nasze źródełko, przepraszam, na którymś etapie może się wyczerpać. Ten niebieski ocean nie jest nieskończony, nie? I teraz jakby pomyślałem, koncepcja, z którą przyszedłem, była zupełnie inna, ale pomyślałem, czy właśnie to, że ma się ten lęk, nie jest zajebiste? Czy to nie jest przewagą, że się obawiasz?
Widzisz, i <clears throat> to chyba jest w ogóle normalne. To, to jest normalne, tylko my to traktujemy jako obszar do optymalizacji, bo taki lęk przed wykluczeniem, przed tym, że się nie spodobasz innym, nie zaakceptują ciebie, no całe kultury na tym polegają. No nie wiem, samurajowie chociażby.
Tak, no przecież honor, nie?
Kultura japońska, czyli tam człowiek woli umrzeć, mniej boi się śmierci niż wykluczenia. Jeżeli złamie jakieś postanowienia dotyczące honoru tej społeczności, to on mniej się boi śmierci niż tego, że zostanie wykluczony z, tego, z, tej, z tej grupy ludzi, nie?
Tak.
No i raczej chyba socjologowie, psychologowie traktują to, z tego co się słyszy i czyta, jako coś normalnego. No tylko dla mnie to jest...
No i przynależność do grupy w piramidzie Maslowa i ogólnie w potrzebach ludzi, no to jest jakby jest top, nie?
Dokładnie. Do, dokładnie. No natomiast, no wiesz, jeżeli chcesz y, to robić więcej niż inni, no to wiesz, no niech się dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób boi, co inni pomyślą, a ty się albo nie bój, albo rób mimo tego, że się boisz, nie? To uwielbiam to powiedzonko <laughs> Lannisterów, że no owce się, raczej lwy się nie martwią tym, co pomyślą o nich owce, nie? Ono jest takie ego top, jest ego top, ale jest dobre, no.
Tak, jest ego top, no. To sz- Sharma ma wersję mniej ego top. Jeśli chcesz osiągnąć to, co osiąga pięć procent ludzi, musisz być gotowy robić to, czego dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi robić nie chce.
Dokładnie. Rozmawialiśmy o odwadze, no.
<laughs> Dotar- I, od, i dotarliśmy, dotarliśmy aż, aż tutaj.
I o odważniku. <laughs> Tak. Dobry, bardzo, bardzo mi się podobała ta rozmowa. Pewnie moglibyśmy więcej, więc zostawimy sobie to.
Nie ma konkluzji.
Tak.
Zostawiamy, zostawiamy słuchaczy z takim, że może wy coś powiecie na ten temat, bo my nie znajdujemy jasnej odpowiedzi na nurtujące nas zagadnienia.
No. Odpowiedzi, nie? Tak. Czy, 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 czy całe życie polega na tym, żeby wykazywać się tą odwagą, pokonywać? No jakby nie było tych oporów, to...
Marcin, jeszcze jedną rzecz miałem, żeby ci powiedzieć.
Dawaj.
Cykliczne, sezonowe wychodzenie ze strefy komfortu. Ja tego doświadczam. Jesień, zima, jesienna gawenda. Ja wtedy wolę grać, grać sobie w gry, Baldur's Gate, Talizman, miecze, smoki, strefa komfortu bardziej.
Baldur's Gate'a.
Co nie znaczy, że wtedy nie pracuję super i, i w ogóle, ale nie robię takich rzeczy, gdzie wychodzę ze strefy komfortu. A przychodzi wiosna, w tym roku trochę szybciej, bo byłem na tych wakacjach, czyli już gdzieś w lutym, nagle robi się sezon na wychodzenie ze strefy komfortu.
Okej.
To też chciałem poruszyć, bo u mnie odwaga jest trochę sezonowa.
A nie jest odwaga, nie występuje u ciebie wtedy, kiedy jesteś w lepszej kondycji? Czyli to, co też kiedyś rozmawialiśmy o tym, że kiedy ma się dobrą kondycję, to łatwo jest być pewny siebie, a Goggins no.
Hmm.
mówi, bądź pewny siebie i wychodź ze strefy komfortu w najgorszej możliwej kondycji. Nie?
Tak, tylko że to nie jest tak, że ja się na jesieni gorzej czuję niż na wiosnę. Ja wtedy czego innego potrzebuję. Trochę mi się zmienia.
No ale nie, myśl, nie myślę o takim cał- ogólnym ca- całym stanie, tylko że są takie momenty, że jest ci łatwiej być twardy niż w tych innych.
No. Rozumiem. Są, są.
Godzina, dzień, parę minut nawet takie jest, że teraz bym tego nie dźwignął, nie?
Oczywiście, tylko że no, tylko to nie jest właśnie tak, że ja... No, tu chodzi o potrzebę. Mam różne potrzeby w, jakby sezonowo. Na jesień, zimę moje potrzeby są trochę inne niż potrzeby, które mam w, na przykład w wiosnę i w lato. To ciekawe, ale tak, tak jest.
Okej, no dobra. No to nic, dziękujemy w takim razie za y, odcinek o odwadze. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli ten odcinek się wam podobał, będziemy bardzo wdzięczni. Jeśli słuchasz tego na Spotify'u, to zaobserwuj nas. E, I co? Obsesja doskonalenia.
Obsesja doskonalenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.